W pokoju panował półmrok. Stół, przy którym siedziałem, oświetlała jedynie mała lampka nocna. Gdzieś zza okna od piszczeli niósł się nieprzyjemny, przerażający głos puszczyka. Na pustym blacie rozłożyłem karty tarota i biorąc jedną po drugiej, przyglądałem się rysunkom. Dziwne były, jakieś takie niepokojące, ale jednocześnie budzące niezwykły dreszcz emocji. Wyobrażały głupca, maga, papieżycę, koło fortuny, wisielca, diabła, śmierć, denary, różdżki, kielichy, miecze, wielkie arkana, małe arkana. Przymknąłem oczy i nie tyle zastanawiałem się nad ich symboliką, ile raczej chłonąłem i kontemplowałem tę moc, tę aurę, która emanowała z pergaminowych prostokątów i która zdawała się przenikać mnie na wskroś. Ni stąd, ni zowąd poczułem się jeszcze dziwniej. Z jednej strony byłem jakby osaczony, jakby otaczany wznoszoną w pośpiechu wokół mnie twierdzą, murem nie do przejścia. A z drugiej stawałem się czymś w rodzaju bramy, portalu wiodącego do wnętrza owej twierdzy i do mojego wnętrza. Lecz była to dziwna brama, taka, przez którą można wejść do środka, ale przez którą ja nie mogłem już wydostać się na zewnątrz. Czułem się jednocześnie i chroniony, i w potrzasku. I nie było to miłe uczucie. Naraz w duszy, w umyśle, nie wiem gdzie, zaczęły mi się jawić obrazy ludzi, rzeczy, zdarzeń, które były, które trwały i które miały dopiero nadejść. Zrozumiałem, że przeszłość, teraźniejszość i przyszłość są dla mnie niczym otwarta księga. Doznałem iluminacji i już nie byłem tym, kim dotychczas, lecz jakąś inną istotą, która zachowała wyłącznie mój dawny zewnętrzny kształt i formę, ale wewnątrz była kimś zupełnie odmiennym. Poczułem w sobie moc, nieprawdopodobną, niewyobrażalną moc. Fragment powieści Tajemnica rodu Semberków autorstwa Andrzeja Juliusza Sarwy, wydawnictwo Armoryka, Sandomierz 2017, czytał autor Andrzej Juliusz Sarwa.